Zaopatrujemy w drut firmy produkcyjne wielu branż. W zależności od zapotrzebowania profesjonalnie pomagamy dobrać odpowiedni materiał. W naszej ofercie znajdują się druty niskowęglowe, wysokowęglowe, sprężynowe i liniarskie, żarzone oraz druty ze stali nierdzewnej o różnych parametrach twardości i wytrzymałości. W stałej sprzedaży posiadamy druty gołe, ocynkowane, miedzi Owain oraz te z powłoką Bezinal. Dzięki dużemu magazynowi większość towarów dostępna jest u nas od ręki. Cenimy czas naszych klientów, dlatego druty z magazynu zazwyczaj wysyłamy tego samego dnia, w którym zostały zamówione. Realizujemy zarówno niewielkie, jak i bardzo duże dostawy. Oferujemy możliwość pakowania drutu według potrzeb klienta, kręgi, szpule, motki. Współpracujemy z wiodącymi producentami drutu w Europie i na świecie.